Czym jest D N A? D N A to skrót od związku chemicznego zawartego w komórkach wszystkich żywych organizmów, czyli kwasu deoksyrybonukleinowego. Związek D N A można porównać do dysku komputera. Wyobraź sobie, że komputerem jest twój organizm, a na dysku zapisane są wszystkie informacje o jego wyglądzie i funkcjonowaniu, na przykład informacja o kolorze twoich oczu. Cząsteczka D N A zbudowana jest z dwóch wspólnie skręconych nici, których kształt nazywa się podwójną helisą. Najmniejszą częścią D N A jest nukleotyd, który składa się z cukru deoksyrybozy, reszty kwasu fosforowego i zasady azotowej. To o tyle ważne, że dzięki zasadom azotowym spiralne nici D N A łączą się ze sobą. W D N A są cztery zasady azotowe: adenina, cytozyna, guanina i tymina. Zasady azotowe łączą się w pary, adenina zawsze łączy się z tyminą, a cytozyna z guaniną. Nici D N A można więc porównać do drabinki, której szczebelki są połączone ze sobą przy pomocy wiązań wodorowych. Mimo że może to brzmieć skomplikowanie, zapamiętaj najważniejsze, D N A to nośnik informacji o wyglądzie i działaniu organizmu, czyli o materiale genetycznym.